Witaj na moim kanale Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. W dzisiejszym odcinku będę kontynuował problematykę osób niepełnosprawnych i zajmę się problemem przejścia z wózka na łóżko. W tym momencie dochodzimy do pewnego takiego problemu, który dotyczy siły kończyn dolnych, czyli nóg. Pytanie, czy te nogi są w stanie nas utrzymać, czy te nogi są kompletnie niewładne i potrzebna jest druga osoba albo dźwig na przykład, tak? Na razie zakładam, że te nogi są na tyle władne, że są w stanie z pomocą rąk utrzymać nasz ciężar ciała. I tutaj zauważcie, co jest ważne dla osoby niepełnosprawnej. Jeżeli jakaś część ciała szwankuje, obojętne co, to druga część ciała musi być na tyle silna, żeby te braki poprzedniej ciała zrekompensować. Jeżeli ja mam słabe nogi, to ja muszę mieć silne ręce, żebym tymi rękoma mógł zrobić to, czego nogi nie potrafią zrobić, na tyle, na ile jest to możliwe. I to samo dotyczy każdego elementu. Najlepiej jest ustawić się wózkiem pod kątem. Jaki to kąt ma być, czy większy, czy mniejszy, to trzeba to eksperymentalnie dobrać. U jednych osób będzie to mniejszy kąt, u innych osób będzie to większy kąt. W związku z powyższym, no ponieważ mnie nic nie boli, ja jestem osobą sprawną, więc ja to zrobię szybko, wy to zrobicie po swojemu. Ja ustawiam się mniej więcej na taki kąt. O, to jest kąt tak 15-30 stopni w odniesieniu tutaj do łóżka. I teraz popatrzcie, co ja robię. Ja pochylam tułów do przodu, czyli najpierw stopy daję jak najbardziej do tyłu, pochylam tułów do przodu, tak jakbym chciał wylecieć z tego łóżka. Następnie obie dłonie kładę na łóżko, odbijam się od tego łóżka i robię taki ruch, popatrzcie, tu. I teraz przy tym ruchu następuje sytuacja taka, że ja jestem sprawny, więc ja to mogę zrobić w zwolnionym tempie i wszystko ładnie utrzymać. Natomiast osoba niepełnosprawna to będzie tutaj miała problem i może zrobić tak Albo może zrobić tak, ale wtedy trzeba inaczej wózek ustawić. W tej chwili zróbmy tą pierwszą wersję, <clears throat> czyli tu się leciutko skręcam i hop. Jeszcze raz. Hop. I siedzę. Zauważcie, jaki jest problem przy tym wejściu na łóżko, czy przy każdym innym. Ja na łóżko kładę dłoń. Zobaczcie, co się z tą dłonią dzieje. Jest taki kąt pomiędzy przedramieniem a podłożem. Jeżeli ja chcę iść do przodu, ten kąt się zmienia. U mnie ten kąt jest bez problemu 90 stopni, a nawet i więcej. I sprawność nadgarstka jest warunkiem podstawowym do tego, żeby można było spokojnie przejść z wózka na łóżko. Jeżeli będziemy mieli taki zakres ruchu, no to tutaj będzie problem. To już będzie koszmar, żeby się przenieść na łóżko, trzeba wymyśleć własny sposób. Jeżeli mamy sprawne nadgarstki, robimy hop i siedzimy na łóżku. Dla osób, które mają mniej sprawne nadgarstki niż ja, można popróbować, żeby się podeprzeć na pięści, tak? Czyli piąstkę zaciskamy i tutaj na piąstkach, tak? Ale to znowu trzeba poeksperymentować, bo mi to wychodzi, jak ktoś inny może się przewracać. Natomiast nie zalecam tego, co część osób robi, że robi ręce w ten sposób, tak? Tu mamy bardzo, a bardzo duży nacisk na palce i to grozi wyłamaniem palców, jeżeli ciężar ciała cały pójdzie na te obie ręce, a nie daj Boże na jedną rękę. Teraz kolejna rzecz. Przeszliśmy na łóżko, czyli skręt, hop, jestem na łóżku. I teraz na łóżku nie ma oparcia, tylko ja muszę siedzieć pewnie. Jeżeli nie siedzę pewnie, no to znowu będzie problem, bo zlecę. Albo się przewrócę tu, bądź się przewrócę tu. Dlatego osoby niepełnosprawne muszą cały czas bodźcować i ćwiczyć te części ciała, które są u niej w miarę sprawne, w miarę zdrowe, żeby one miały siłę zrekompensować straty, które wnoszą części mało sprawne. I tutaj Ćwiczenie, które ja zalecam osobom niepełnosprawnym, a które mało kto wykonuje, to jest to ćwiczenie przewracanie się z boku na bok. Popatrzcie. Leżę sobie na łóżku w ten sposób i przewracam się na bok jeden, na bok drugi. Mi to idzie gładko i elegancko. Natomiast u osób niepełnosprawnych tak gładko i elegancko nie będzie, bo ta osoba zrobi tu, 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 potem jeszcze musi sobie pomóc tą nogę zrobić tu. Jak da radę, to dobrze, tą nogę jeszcze przepchać tu i ułożyć się na drugą stronę i to nie do końca daje radę. To jest, mili Państwo, temat, zadanie domowe codziennie, w każdej wolnej chwili, kiedy się Wam tylko przypomni i położycie się na łóżko, wykonać sobie 2, 3, 5 powtórzeń takich. Lewo, prawo, lewo, prawo. Jeżeli ktoś nie jest w stanie wykonać tego, co ja robię, no to niech sobie położy się na plecach i zrobi lewo, prawo. Niech wykona taki ruch chociaż, tak? Z czasem ten organizm będzie silniejszy, ten ruch się powiększy. Można wykonać jeszcze większy ruch, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej. I tak w końcu dojdziemy do tego, że zrobicie to, co ja robię bez problemu. I w tym układzie zupełnie jest inny komfort siadania na łóżko oraz przechodzenia z łóżko na wózek i z powrotem, bo jeżeli ja jestem w stanie przewrócić się na bok, jeżeli ja jestem w stanie nogi opuścić z łóżka i podnieść się do góry, to jestem wygrany. Jeżeli nie jestem w stanie tego zrobić, to jest wtedy ciężka sprawa. Największe problemy mają osoby po udarach mózgu albo z jakimiś niedowładami, gdzie one nie pomagają terapeucie. Jeżeli jest potrzebna druga osoba do opieki, tym terapeutą najczęściej jest członek rodziny, mama, tata, mąż, żona. W związku z tym ten terapeuta musi Was dźwignąć. Jeżeli mu nie pomożecie, no to ta osoba z terapeuty bardzo szybko stanie się pacjentem. Dlatego tak ważna jest sprawność Osoby niepełnosprawne. Tutaj w tym filmie pokazałem Wam przejście z wózka na łóżko. Teraz zrobimy sobie odwrotnie przejście z łóżka na wózek, więc chodziliśmy, otwieramy się i hop, tak? Jeżeli ten sposób Wam nie pasuje, musicie znaleźć sobie taki, gdzie robicie to szybko i dobrze. Na początku róbcie to z asekuracją, a potem róbcie to samo bez asekuracji. I jeszcze raz podkreślam, sukces terapeutyczny oraz jakość życia osoby niepełnosprawnej zależy od jej usamodzielnienia się, od tego, czy jest ona sprawna w innych częściach ciała, które są w stanie zrekompensować niedowład. To tyle w tym temacie. Jeżeli chciałbyś, żebym inne problemy poruszył osób niepełnosprawnych, to bardzo chętnie to zrobię. Piszcie o tym w komentarzach lub na maila. Jeśli będę mógł odpowiedzieć, to odpowiem bezpośrednio pod filmem. Jeżeli nie będę mógł odpowiedzieć, no to zrobię film, no bo czasami na filmie jest wygodniej. Kolejna rzecz, zachęcam Was do obejrzenia innych filmów, które poświęcone są poszczególnym wycinkom usprawniania osoby niepełnosprawnej. To jest wycinek usprawnienia rąk, film poświęcony usprawnianiu nóg, film poświęcony usprawnianiu tułowia. Na dzień dzisiejszy to tyle. Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, dowiedziałeś się czegoś nowego, zachęciłeś się, to jak zwykle łapka w górę i zapraszam do komentarzy oraz subskrypcji kanału.